Aby zmienić stawkę na ubezpieczenie wypadkowe, w górnej części okna enova trzysta sześćdziesiąt pięć kliknij Narzędzia, a następnie Opcje. Z lewej strony okna znajdź Kadry i Płace, Płace, a następnie składki ZUS wskaźniki. Zanim zmienisz procent składki na ubezpieczenie wypadkowe, najpierw w górnej części okna ustaw miesiąc aktualności, czyli miesiąc, od którego będzie obowiązywać stawka na ubezpieczenie wypadkowe. Stawka ta zmienia się w kwietniu każdego roku. Dopiero po ustawieniu miesiąca wprowadź stawkę na ubezpieczenie wypadkowe. Po wyjściu z pola ze stawką z prawej strony pojawi się data, od której stawka będzie obowiązywać, zgodnie z miesiącem ustawionym wcześniej w górnej części okna. Następnie kliknij Zapisz i zamknij i gotowe.